Witajcie kochani, witam serdecznie wszystkie osoby spod znaku Koziorożca na czytaniu tygodniowym. Zobaczmy, co tu w prywatnych sprawach u koziorożców słychać w tym czasie. O! Coś tutaj jakimś chłodem wieje. No dobra. Przekonajmy się w takim razie, o co chodzi. Czekajcie, czuję, żeby przetasować tarota jeszcze raz. Okej. Dobrze. To już jest dobrze. Okej, dobrze. Dla koziorożca prywatne sprawy, no, w jednym temacie. Wyciszenie, wyizolowanie, cisza, nie ma rozmowy, jest refleksja. Refleksja dobra jest, prawda? Zawsze. <clears throat> Mamy królową pentakli. Aha. I trójka kielichów. Koziorożce siedzą i myślą, co zrobić, żeby było fajniej, żeby było przyjemniej, żeby było radośniej, żeby było więcej zabawy w życiu koziorożca. To jest dla jakichś osób zdecydowanie, <clears throat> ale też czuję, że ktoś tutaj rozmyśla, jak zorganizować jakąś, czy to imprezę, czy to mniejszą imprezkę, czy większą imprezę. Jak finansowo poradzić sobie, czy to może być coś większego też. Zobaczymy, co nam tu dalej wyjdzie. Ciekawe. O! Rada do obu obszarów, słoneczko, ale się troszkę odwróciła, więc uważaj, żeby nie skupiać się na negatywnych kwestiach. Skup się na pozytywach. Wiecie, co ja czuję, żeby wziąć wszystkie karty dzisiaj, bo jak nam się Isa pojawia, to może trzeba by głębiej tutaj poszukać od razu. Sprawy poza prywatnymi poprosimy. O wow! <laughs> To jest, zobaczcie, to jest jak ogień i woda, dosłownie. Jeszcze tutaj jest woda przymrożona, czyli lód, jakby nagle burza z piorunami i z błyskawicami w środku mroźnej zimy się pojawiła, prawda? Jak żyję, to jeszcze nie widziałam w Polsce takich rzeczy, ale w emocjach, w uczuciach może to coś takiego się tu wydarzyć. Natomiast ta runa Thurisaz, ona, ta energia przychodzi nam z pomocą w tych wszystkich obszarach, gdzie nastąpiło jakieś przymrożenie, przyblokowanie. Zaintrygowało mnie to bardzo, muszę przyznać. Już sprawdzamy, co dalej. Mamy 4 buławy, mamy pazia, buław, o, i 2 kielichy. A na końcu znowu przyblokowanie, a tutaj zobaczcie, szaleństwo, walka, obrona, potężna pozycja. Co tu się wyprawia w tym czasie?
Tak, czuję takie dwie... Dobra, dopytajmy dalej. Czuję bardzo odrębne sytuacje dla dwóch grup jakby koziorożców, ale dopytam, żeby bardziej klarowną tą wiadomość zobaczyć dla nas. Aha. Tak. No dobra, co tu mamy? Czekajcie, podniosę. Aha, trzy różne mamy wiadomości. No dobrze. Pierwsze nam się pokazało This could be the one, czyli zobaczcie, ktoś tutaj faktycznie, tak jak mówiłam, myśli o jakiejś imprezie, może tutaj ktoś się zastanawia nad wprowadzeniem relacji na wyższy poziom, może jakieś zaręczyny, może ktoś z rodziny u ciebie jakieś zaręczyny, może nawet ślub. Czuję tutaj jakieś takie różne przyjemne okoliczności, okazje, spotkania, zapoznawcze jakieś też, gdzie są ustalane różne szczegóły i trzeba to bardzo dobrze przemyśleć. Drugi temat, mamy temat dzieci. Więc tutaj albo dzieci są zaangażowane w tą relację, albo ktoś tu myśli o dzieciach, może to jest twoje dziecko, które tutaj będzie może wchodziło w związek małżeński. Może też chodzić o to, że dzieci nasze wewnętrzne po prostu proszą o więcej zabawy i będą tupać nóżkami, pobawmy się, prawda? Czyli więcej radości, zabawy trzeba by nam wprowadzić, kochane koziorożce, do życia, do tych wszystkich obowiązków. I jeszcze jest temat, tak, relacji, gdzie jest co wybaczyć, o może tak powiem. Gdzie coś się wydarzyło i są jakieś zadry, jakieś smutki, żale, przykrości, niewyjaśnione sprawy, brak wybaczenia, brak przeproszenia, prawda? Brak, tu czuję, ktoś jakby mówił, brak skruchy, arogancja. Więc gdzieś ten temat będzie się pokazywał w tym czasie także. Dziewiąteczka jako pustelnik, on nam też mówi, kochani, o tym, że mamy taką potrzebę spojrzeć jakby wstecz, prawda, z refleksją, co było, co się wydarzyło, co się stało, co mogło się stać, a się nie stało, prawda, co zostało zatrzymane, a mogło wyglądać inaczej na przykład, bo ta Isa też nam mówi właśnie o tym zatrzymaniu.
wystopowaniu czegoś, potem nastąpił jakiś smutek, jakiś brak, jakaś, czy jakby komuś tutaj kogoś bardzo brakowało, ktoś tu bardzo za kimś tęskni, w związku z tym jest w takiej, no może nawet w żałobie, albo w takim stadium, w takiej fazie właśnie ogromnej tęsknoty i nieumiejętności jakby pójścia dalej, bo kogoś zabrakło, prawda? Tak, zdecydowanie Isa podpowiada, by tu powoli, spokojnie i rozważnie działać, że tutaj trzeba liczyć na siebie, żeby zwrócić też na uwagę, czy nie ma w życiu jakichś destrukcyjnych sytuacji, działań, które mogą być niszczące. Czy że tu ktoś bardzo tęskni w związku z tym, czy właśnie jest w żałobie, w związku z tym pozwala sobie czasem na jakiś kieliszeczek czegoś mocniejszego albo jakąś tabletkę, która ma przynieść ulgę. Natomiast ja bym tu powiedziała, uważaj, zwróć uwagę, czy to jest na pewno dobry kierunek dla ciebie. No właśnie, żeby nie popaść tutaj w jakieś tarapaty. Natomiast zdecydowanie jest to czas, początek tego tygodnia, na jakieś wyciszenie, na jakieś takie przemyślenie, na spojrzenie na to wszystko z szerszej perspektywy albo zastanowienie się, co w moim życiu działa destrukcyjnie, co albo kto, jaka relacja, prawda, co ja tu muszę zmienić, co jest tutaj dla mnie dobre, a co po prostu wprowadza tylko chaos i zamieszanie. Czuję tutaj początek jakiegoś porządkowania. Tak, ale zobaczcie, ktoś tutaj wita miłość i zobaczcie, jaka kompletna różnica. To, co tu mówiłam, prawda, jaka różnica, a to, co tu nam się pokazuje. Ktoś poznaje kogoś, ktoś się zakochuje, ja to przełożę, może tak czujesz, to jest tu. Ktoś myśli, ojejku, może to jest ten ktoś jedyny, bo rozmawiacie i wszystko tak pięknie płynie i tak się rozumiecie i tak się dobrze ze sobą bawicie, prawda? Otwórz serduszko i po prostu pozwól sobie być, pozwól sobie, aby przeżywać to spotkanie, tą relację, prawda? Nie zastanawiaj się może aż tak, jeżeli się krótko znacie, Co z tego będzie? Będzie z tego to, co ma być, po prostu. Bo Królowa Pentakli też namawia do takiego spokojnego działania, do cieszenia się chwilą, prawda? Co tu mamy dalej? No właśnie, i tu zobaczcie, znowu jakby przeskakujemy w zupełnie inny temat. Relacje karmiczne. Możliwe, że ktoś tutaj przeżył karmiczne relacje, w związku z tym teraz boi się na przykład wchodzić w nową relację, albo boi się, że ta relacja znowu może wyglądać tak jak ta wcześniejsza, prawda? Trudna, ciężka, nieprzyjemna. Możliwe, że też te karmiczne relacje dotyczą jakichś osób, relacji rodzinnych i w związku z tym tutaj jeszcze są jakieś niewyjaśnione sprawy, nieuzdrowione rzeczy i to może też być temat w tym czasie dla koziorożców. Zobaczmy prawdę ukrytą. Okej. Więcej poprosimy. Dobrze. Okej. Pierwsza, która mi się pokazała, ktoś się zastanawia, czy jesteś osobą szczęśliwą bez tego kogoś. Tak. I druga. Ktoś odszedł z lęku, że ty możesz tą osobę zostawić. To ten ktoś odszedł najpierw. Jeżeli czujesz, że coś takiego specyficznego się wydarzyło, to ta osoba boi się po prostu porzucenia i jeżeli zależy ci bardzo na tej osobie, to może warto by spróbować jeszcze wyciągnąć rękę do tego kogoś, odezwać się, wyjaśnić to, bo to tutaj nie widać żadnych kłótni, awantur czy jakiegoś takiego, wiecie, tutaj widać, że ktoś po prostu przerażony uciekł, bojąc się, że zostanie porzucony. Tylko albo aż tyle. I biorąc pod uwagę, że to tutaj kładę właśnie, ten ktoś nosi w sobie bardzo dużo bólu w związku z jakimiś karmicznymi relacjami i przeżyciami w swoim życiu właśnie tego rodzaju. Oczywiście nie mówię tutaj, żeby tą osobę tłumaczyć, bardziej mówię, żeby ci wyjaśnić, bo czuję, że tu są osoby, które kompletnie nie rozumieją, dlaczego ktoś nagle zniknął jakby, prawda? Po prostu lęk i strach zwyciężyły. Dobra. Najpierw nam się pokazał wielbłąd, kamel.
I tutaj jest podpowiedź właśnie, żeby być wytrwałym i wtedy poradzisz sobie z wszystkim, co tutaj pokazuje się, przychodzi. O wow! Zobacz, jakie śliczne słoneczko się pokazuje. Tu też mamy słońce. Czuję, że tutaj jakieś nowe pomysły kreatywne, nowe przygody, świeży start. I teraz pytanie, gdzie? Czy w relacjach, związkach, czy tutaj w sprawach pozaprywatnymi już tam przechodzimy? Bo mamy następne jeszcze energię. Co tutaj mamy? O, ktoś tutaj jest bardzo słaby przy tobie. Ktoś tu jest zależny, ktoś tutaj jest też gdzieś nieszczery w stosunku do ciebie. Nie mówi ci wszystkiego. Ja czuję, że tutaj dobrze by było znaleźć prawdę, bo słoneczko tutaj nam się pokazało jako rada do obu obszarów, czyli szukaj tej prawdy, dopytuj, dowiedz się, poszukuj jasności, klarowności każdej sytuacji. Masz jakby takie wsparcie energetyczne w tym czasie, żeby tą prawdę znaleźć. Ona nam się troszkę obróciła na początku, co odczytywałabym. Uważaj, żeby nie zostawić tego, co ważne, znowu w cieniu, w szafie, żeby z lęku nie sięgać po to, albo żeby coś przeoczyć, czy wiesz, między palcami coś przepuścić, prawda, czy udawać, że czegoś się nie widzi. To nie jest dobre dla ciebie, dlatego że ty tutaj na swój sposób musisz wiedzieć, o co chodzi, żeby móc dalej pójść później w życie i nie nosić na sobie jakiegoś brzemienia i poczucia odpowiedzialności, że to jest jakby twoja wina, prawda? Bo nie jest. Tak jakby to nie dotyczy ciebie, mam takie poczucie i tu mówię o tym, że ktoś odszedł, żeby nie był zostawiony, to to jest potężny lęk i trauma wewnętrzna tego człowieka, która zmusza właśnie tą osobę do takich specyficznych działań. Oczywiście najczęściej nie będąc zrozumiałym przez otoczenie i przez tą drugą osobę. Całkiem możliwe, że ktoś tutaj z Was, kochani, ma też takie trudności wewnętrzne. Ja tu czuję, że zdecydowanie tego rodzaju kwestie wymagają wręcz i wołają wręcz o to, żeby się tym zająć, żeby to uzdrowić. Pustelnik dla mnie to też jest taka psychoterapia, samoterapia może, prawda, żeby skupić się właśnie, poszukać, jakby dotrzeć do korzeni i sedna tej przyczyny tutaj, która powoduje, że się ucieka, prawda? No właśnie.
I mamy jeszcze dom astrologiczny i tutaj kwestie karierowe. Coś tu się dzieje, więc skupmy się teraz na tym obszarze. Kochani, tu jest jakieś potężne uderzenie, tu się coś ogromnie zmienia. Tutaj widać albo jakaś współpraca fantastyczna się pojawia. Uważaj, komu ufasz i kogo zapraszasz do współpracy, bo jednak tu nam się pojawia ta jedna energia, która przestrzega, żeby ufać tym, którzy są godni zaufania, ale jeżeli masz jakiekolwiek podejrzenia do kogoś, to ufaj wtedy swojej intuicji i temu, co odczuwasz wewnętrznie, prawda? Natomiast, co fantastyczne, na początku mamy cztery buławy. Widać, że tutaj przychodzi jakaś siła, żeby coś dokończyć, żeby czymś się zająć, jakieś plany, jakieś dopracowanie czegoś, żeby mogło być świętowanie, żeby coś móc zamknąć, żeby, prawda, móc później ruszyć jakby do przodu. Oczywiście to może być też znowu jakaś przyjemna sytuacja, impreza, spotkanie, może to być jakieś spotkanie biznesowe, spotkanie firmowe, zawodowe, w kwestii tutaj gdzieś jakichś załatwień, ale będzie miło, przyjemnie, wszystko się uda załatwić. Oczywiście cztery buławy też namawia nas do tego, żeby asertywnie tutaj rozmawiać, dyskutować, szczególnie jeżeli byłaby tu taka osoba intensywna, jak tu Tor nam się pokazuje, która lubi głośno mówić i tupać nóżką. Trzeba być asertywnym, oczywiście konstruktywna krytyka jak najbardziej, ale jeżeli ktoś próbuje wymuszać, to też żeby być silnym na tyle, żeby powiedzieć nie, stop, za dużo, prawda? Ktoś tutaj zdecydowanie zastanawia się nad kupnem domu, kupnem działki, przeprowadzką, kupnem może mieszkania, zmianą, w ogóle zmianą zamieszkania albo zmianą pracy też czuję i tak naprawdę to czuć od początku. Może tutaj to miejsce obecne za bardzo Ci przypomina coś, kogoś, jakieś sytuacje, albo jest tu ktoś, kto sprawia, że no z jakiegoś powodu masz dość tego miejsca i chcesz inne, chcesz zmiany, chcesz pójść dalej, prawda? Tak, co tutaj czuję dalej? Kochane koziorożce, już o tym wspominałam, czuję, że powinniśmy trochę bardziej skupić się na tym, żeby bardziej właściwie rozłożyć jakby ciężar obowiązków, poukładać sobie priorytety, jakoś inaczej to ułożyć może w ciągu dnia i żeby też pamiętać o odpoczynku, relaksie, no właśnie też takim momencie zabawy, żeby się pośmiać, żeby też móc odpocząć, prawda? Czyli znajdź czas na odpoczynek, na zabawę, na relaks, na coś przyjemnego, na jakieś świętowanie. Pozwól sobie na jakieś świętowanie, Nawet jeżeli to będzie jakaś, zdawać by się mogło, malutka jakaś rzecz, malutki sukcesik, ale pozwól sobie na to świętowanie, żeby wprowadzić troszeczkę tego światełka do swojego dnia, do swojego tygodnia, prawda, do swojego życia. Tutaj Paź Pentakli nam mówi, że też mogą być jakieś, może ty poczujesz potrzebę gdzieś uczenia się czegoś, wchodzenia w jakieś studium w jakimś temacie, może będziesz chcieć zdobyć jakieś umiejętności konkretne, może też w twojej pracy, czy na studiach, czy na szkoleniu gdzieś znajdziesz dla siebie coś albo zostanie ci coś zaproponowane, co sprawi, że poczujesz taką ciekawość świata, prawda, i będziesz chcieć czymś się zająć. Może chodzić też o jakąś współpracę, może ty komuś zaproponujesz współpracę, może ktoś tobie, więc ja tu czuję bardzo dużo fajnych rzeczy. Może ktoś chcieć pójść na studia, wrócić na studia, albo zająć się czymś, czym wcześniej się kompletnie nie zajmował. Może tu też przyjść jakaś propozycja związana z pieniędzmi, z finansami, z czymś innym, jakaś fajna współpraca, bo mamy tę dwójeczkę, mamy tą kartę dwójeczkę kielichów, więc jest to absolutnie fantastyczna energia, piękna, która pokazuje, no już oprócz tego, że tu jakieś oświadczyny, zaręczyny i to wszystko to już sobie wyjaśniliśmy, to tutaj, słuchajcie, może być spotkanie partnera takiego naprawdę super fantastycznego. Możesz tą osobę spotkać w pracy, albo idąc do pracy, albo gdzieś w związku z załatwieniami, z pracą, gdzieś się przemieszczając, albo po prostu to może być romantyczne, albo może to być biznesowe, czyli możesz poznać osobę, z którą będziesz chcieć wejść w jakąś biznesową relację. Turizas z przytupem nam w tym pomaga, pomaga poradzić sobie z wszystkimi wyzwaniami, jakie się pokazują. Jeżeli tutaj jest jakiś lęk wewnętrzny, Turizas przychodzi Ci z pomocą, poproś o odwagę, słońce to też jest odwaga. Także ważne jest, żeby tu być odważnym, asertywnym, obserwującym, bo Paź Pentakli też dużo obserwuje, zanim zareaguje, prawda, jakkolwiek. Tak, na pewno tutaj fajne rzeczy się szykują. Ktoś może jakieś podpisywać umowy, kontrakty. Oczywiście znowu mogą być one biznesowe, ale mogą być, słuchajcie, romantyczne, mogą być to umowy jakieś na życie, prawda, małżeńskie i tak dalej. Natomiast widać, że tu coś nowego przychodzi, coś świeżego, coś fajnego, coś przyjemnego. No powiem Wam, piękne czytanie. Mam takie poczucie, że to przymrożenie, które tutaj było, może gdzieś jeszcze na początku tygodnia być, Ono później jakby jakieś lody puszczały, jakby coś się rozmrażało dosłownie i później ta energia zaczyna dużo bardziej efektywnie płynąć. No i tu Thor nam dzielnie pomaga, są swoją energią, mocą, siłą, daje nam siłę, daje nam moc, daje nam odwagę, żebyśmy byli w stanie poradzić sobie z tym wszystkim właśnie, co się pojawia w tym tygodniu, w tym czasie. No powiem Wam, bardzo ciekawe, bardzo ciekawy tydzień. Jeżeli masz ochotę przyjąć tę energię, napisz sobie w komentarzu, ja to podbiję swoją energią, albo sobie powiedz na głos, możesz sobie po prostu pomyśleć, możesz także sobie napisać na karteczce, jak wolisz. Energia jest piękna i na pewno jeżeli coś było przymrożone albo takie trudne, ciężkie, to tutaj widać, że te energie puszczają i jest lepiej, idzie to w kierunku, jakby zobaczcie, wschód słońca, jakby idzie ku lepszemu, ja czuję, więc jak masz ochotę na taką zmianę ku lepszemu, przyjmij sobie tą energię, zaproś je do swojego życia i niech pięknie działają. Niech Thor Ci tu pomoże torować sobie drogę poprzez jakieś blokady wewnętrzne na przykład, bo też pomaga, prawda? Radzić sobie z blokadami wewnętrznymi ta energia. Dobrze, kochane koziorożce, mamy teraz mini wybierz kartę na trzy możliwości. Mamy 1, 2, 3. Możesz zapytać o osobę, sytuację, o wydarzenie, jak zawsze. Mamy 1. Tutaj mamy może, zobaczcie, mamy 2, niewłaściwy czas i 3. O, tutaj zdecydowane tak i tutaj coś będzie mówione, coś tu będzie trzeba usłyszeć, może coś przemyśleć, może jakieś coś nowinki, jakieś nowości w karierze u Ciebie. Dokładnie. Dobrze, kochani, tyle. Utulam mocno i życzę nam wszystkim fantastycznego tygodnia. Jak zawsze do usłyszenia w kolejnych czytaniach. Pa, pa.